Halo, witam wszystkich. Jestem Marcisław, jesteście we to jest podwodna coś tam, kryjówka, laboratorium, whatever, chyba kryjówka. Do której dostaliśmy się tymi pięknymi mechanizmami, które wcale nie zajęły mi o wiele więcej niż wydaje mi się, że powinny. Ale chociaż do nich doszedłem sam. Ta. No. Co tutaj jest? A, w ogóle to jest Quern. Jest list.
Wasting time. This phrase has no rhyme or reason. After the centuries I've spent working, I needed a calm and quiet place. I originally built this facility to explore the depths of the ocean and to research, but eventually I spent more time resting here. This was the only place where I could hide from her. She judges me for demolishing long-forgotten buildings on an abandoned island, while she is directly responsible for much greater destruction. And after she told me about their failure, she dared asking me to destroy Quern. Her agony is not my concern, and especially not yours. This power is not hers to give or take.
Nadal nie mam pojęcia, o jaką moc chodzi. O, gąbka. Coś tu leży interaktywnego? Coś stąd mogę zabrać? O. Klucz. Nic stamtąd nie wychodzi, żeby mnie zabić. To jest plus. Ale widzę sprzęt do nurkowania. I wiem, co się zaraz wydarzy, więc chwila, najpierw sprawdźmy wszystko. O. Zielona herbatka. O smaku wódki. Ten fotel jest niewiarygodnie wygodny. Przynajmniej na taki wygląda. Ale też musi być strasznie okropny, żeby w nim siedzieć latem. Ale na szczęście, jak widać, tutaj lata nie ma. Czy to... Oczywiście, tyle że co mi to daje? Przerysuję oczywiście. Wygląda dobrze? Idealnie. Okej. To wchodzimy i ubieramy się w akwalung.
Była kiedyś taka gierka na PlayStation 1 chyba? Nie pamiętam, jak się nazywała. Był to w dużej mierze pierwowzór gier od... O, mogę świecić nadal. Pierwowzór gier od Nie pamiętam, jak się nazywało studio, coś na P. Ale są to autorzy Somy i H3. Znowu przerysowujemy. To jest trójka, ja potrzebuję dwójkę. Autorzy Amnezji i Penumbry. Przynajmniej gra sprawiała takie wrażenie, bo była to właśnie gra dziejąca się gdzieś pod wodą, łaziło się w kombinezonie do nurkowania i była dość strachowa. Czy ja w ogóle robię to, co powinienem? Chyba tak, bo tam się zaświecają świecidełka. 4. Gdzie jest 2? Chcę mieć je w kolejności ułożone. Kliknięte wszystko, świeci się ładnie, jest cool i w ogóle. Jeszcze raz, to jest 1, tam jest 3. A w tę stronę mnie chyba jeszcze nie było i tam powinno być 2. Dajcie mi 2. Jest. Czyli było 2, teraz 3. No tam jest 3, tam jest 4 i wychodzimy. Zaraz się spróbuję zorientować, do czego to służy.
4. Trochę bliżej. Te szkice są strasznie niskiej rozdzielczości. Okej. Mamy wszystko. Chyba. No niczego więcej nie widzę i no, najwyższy numer jaki był to 4, więc co najwyżej mogłem piątkę zgubić, jeżeli miałem mojego pecha. O wiele lepiej. Co teraz mam zrobić? Mam jakiś klucz. Nie mam pojęcia do czego. Tu jest szyfr, ale on jest na 5. Mhm. A jeżeli dobrze mi się wydaje, to jedyneczka nie ma ostatniej cyfry, więc jest źle. Ej, chwila. A, tylko jest 4 sztuki. Gdzie jest piąta sztuka? Co to jest? To jest I? Bo mamy zawsze jedną albo dwie kreski na początku. Co to znaczy? Jakaś wskazówka? Powiedzcie mi, do czego jest ten klucz? Wejść do zamka w kształcie litery L. Jest taki mały problem, nie ma tu żadnego zamka. A nie wydaje mi się, żebym zgubił cokolwiek po drodze. Dobra, zejdę jeszcze raz.
Tu idą kable. I wszystkie złożą tutaj, no to mi to nie mówi nic. Czy ja tu znajdę cokolwiek jeszcze? Tam nic nie ma. Chyba. Rura idzie w tamtą stronę, tylko no za mnie wejdę, jest płot. A za płotem jest nicość. Szlak. Dobra, na dole nie ma kompletnie nic. A ja próbowałem nacisnąć E zamiast myszką. Jedynkę i trójkę widać stąd. Pozostałych pewnie nie. Pozostałe musiałbym wyjść, bo następny jest tu gdzieś pod ścianą. O, czwórkę jeszcze bym zobaczył, ale dwójki nie ma szans. Ona jest gdzieś tu. Szyby brudne.
Bida wielka i tyle. A. Aha, o to chodzi. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Dlaczego to jest... Chwila. No to jest ich 5. A ja mam tylko 4 cyfry. Chyba że piątka jest gdzieś wygrawerowana za pomocą tego atramentu sympatycznego. Dobra, zejdę <laughs> jeszcze raz. Czemu by nie? Już rozumiem, że jedynka rzymska i dwójka rzymska, ciekawie pokazane, ale jedynka i dwójka rzymska oznaczają stronę, od której powinienem liczyć. Halo, dzień dobry, cokolwiek, jakieś wygrawerunki, gdziekolwiek, proszę. Ta lampka mi chyba nie pomoże. Ona prawie nic nie zmienia, chociaż... Dobra, coś zmienia. Lampka kryształ. Mam dwójkę. To fajnie, ale gdzie jest piątka? Coś mi się wydaje, że nie istnieje. Czyli co, popularną, piękną metodą brute force? Chyba jo. Tu leży drabina. To znaczy, że gdzieś wcześniej dało się wejść, ale przyszedł ktoś i rozwalił.
Dobra, może używał... E? Mam nadzieję, że to jest to... Za proste, co nie? Wracam na górę. Szlak. Chwila. Czy jestem głupi? Nie kończcie. Już są dwa. Dwa tabliczki. Albo nawet dwie tabliczki, jakby ktoś przyszedł i powiedział to normalnie. Okej, to mi nadal nie pomaga, bo to jest pierwsza tablica, a teraz potrzebuję drugą tablicę. Ja je przerysuję jeszcze raz. Albo i nie. Czyli zaczynamy. I H3. Pierwsza tablica H3. Pierwsza tablica H3, czyli 0. Potem możemy brute force'ować ostatnią. Druga tablica C8. Druga tablica C8. To jest 8. Wow. Trójka. Druga tablica F1.
F1, 3. I ostatniejsza. Pierwsza tablica D9. D9, piąteczka. Ostatni jest trójką. Za bardzo się z tym pieściłem, ale mamy. Możemy stąd wyjść i nie wracać. Au, moje oko. Wypuść mnie. Wypuść mnie. Jezu. Jak mam te drzwi otworzyć? A, zabrać kamień. Bystre, nie mogłem w ten sposób zostawić ważnego przedmiotu. To wracamy do głównej sali. I wsadzimy kolejny fragment dysku. Chyba wsadzimy. Jak to działa? A, dobra. Pierwszy fragment nie miał środka. I otwierają się kolejne drzwi. Były tylko dwie sztuki. Myślałem, że były trzecie. O. O nie, to ona.
I wouldn't try jumping if I were you. He couldn't control everything after all. I remember when this bridge collapsed not long before you came. It's a relief to see how time and nature together could outplay even him. How an unforeseen accident can ruin a life's work. I can't deny that his failure brings me joy. Unfortunately, I still need you to stay on his path. I think I may be able to guide you through. But first, I need to show you something. Now, follow me. You will not fall.
Nie patrzę w dół.
Don't look down. Just follow me. Trust me. No need to hurry.
Spadaj.
You must trust me.
Kopnę cię w ten nieistniejący zadek, jak nie przestaniesz. Dobra, jesteśmy na miejscu? Jesteśmy.
This path leads to our sanctuary. He removed the crystals to darken these tunnels. Let's have some light. I suppose he wanted to hide this place from you. It's not far from here.
Okej, ale za nią to pójdziemy w kolejnym, bo ten jest wystarczająco długi. A tymczasem mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie lajka, jeżeli tak, do zobaczenia w... Ta gra się chyba kończy, co nie? Może nie dosłownie, ale jesteśmy blisko zakończenia. Cóż, kochane dzieci Boże, siema.